Bob budowniczy zawsze da radę! Bob budowniczy nie jest sam! Piach, żwir i cement nie straszne nam. Boba lubimy, nie jest sam. Przez cały dzień robota wre. Bob z przyjaciółmi do pracy się rwie. Bob budowniczy wszystkiemu zaradzi. Bob budowniczy nie jest sam. A przy muzyce, gdy przerwę masz, by czas umilić, śmiej się i tańcz. Bob budowniczy zawsze da radę! Bob budowniczy nie jest sam!
Eskimos Bob.
No, wreszcie skończyłem.
A możemy wracać do domu?
Oczywiście, że tak, Walcu. Przecież dzisiaj Marta razem z siostrą mają wrócić z nart. Koparka pojechała po nie na lotnisko.
Och, cudownie. Stęskniłam się już za Martą.
Ja też, maleńka. To znaczy, mam nadzieję, że urlop się udał.
A, szybko, Bob. Jedziemy do domu.
Dobrze, betoniarko, ty jedź pierwsza.
Och, dziękuję, koparko.
Witaj, Marto. Cześć, Joasiu.
Marta wróciła, hurra!
Witajcie. Cześć, betoniarko.
Dobrze się bawiłyście?
Och, było bardzo przyjemnie. Uwielbiam jeździć na nartach.
Tak, ty też mógłbyś spróbować.
O, wcale nie jestem pewien. To nie takie proste.
Nauczyłbyś się bardzo szybko.
Ach, <clears throat> jasne, ale może kiedy indziej. Teraz jestem zmęczony.
Och, my też. Miło jest podróżować, ale nie ma to jak własny dom.
Dobranoc, przyjaciele.
Dobranoc, przyjaciele!
Dobranoc, Joasiu.
Dobranoc, śpijcie dobrze.
Marto. Dobrej nocy.
Dobranoc, Reksiu. Ja też muszę się przespać. O, czułem, że o czymś zapomniałem. Miałem prosić Boba, żeby naprawił dach. O, trudno. Dziś już za późno, żeby dzwonić. Śpij smacznie, piesku. I bardzo proszę, zawiń się w swój kocyk, bo robi się zimno.
Słucham, Bob budowniczy.
Witaj, Bob. Kamyk przy telefonie. Mamy duży kłopot. Śnieżne zaspy zablokowały drogę koło starego mostu. Mógłbyś oczyścić drogę ze śniegu?
Ależ tak, nie ma sprawy.
Dziękuję, Bob. <laughs> Wiedziałem, że mogę na ciebie liczyć.
Och, prawda, że jest prześlicznie?
Tak, piękny dzień, ale podobno kursy autobusów są odwołane. Nie mam jak wyjechać.
Miło mi cię gościć.
Ojej, i ciągle pada. A może uda mi się namówić Boba na narty?
O, <laughs> nie wydaje mi się.
Co ty na to, koparko?
Czekaj, spychaczu, już ja ci pokażę.
Cześć, brygado!
Och, wybacz, Bob, to przez spychacza.
Dobrze, na razie dość tej zabawy. Pan Kamyk zlecił nam <clears throat> robotę. Spychaczu, ty zawieziesz żwira, koparka odgarnie śnieg.
No dobrze, a co będziemy dzisiaj robić? Zbudujemy coś? A może coś zburzymy? Mogę ci pomóc?
Wiesz, mam sporo papierkowej roboty. Pomóż mi, jeśli chcesz.
O, papierki. Dobrze, świetnie.
Cześć, Bob.
O, Bob! Co znaczą te rakiety do tenisa na twoich nogach?
Musiałem je włożyć, bo nie mam śnieżnych rakiet. Takie noszą Eskimosi, widzisz?
<laughs> A kto to są Eskimosi?
To ludzie, którzy mieszkają w pobliżu bieguna, a tam jest mnóstwo śniegu.
Oni też noszą rakiety do tenisa?
Ależ skąd, Zigu? Mają rakiety śnieżne. Noszą je, żeby nie zapadać się w śnieg. Z pewnością żaden Eskimos nie zakłada tenisowych rakiet.
No tak, jasne.
I co, Bob? Nie dasz się namówić na jazdę na nartach? Poruszałbyś się szybciej?
O, nie ma mowy. W rakietach czuję się pewniej. No, kochani, musimy jechać.
Damy radę!
Tak, damy radę!
O, widzisz, Reksiu? Pod ciężarem śniegu dach się załamał. Muszę zadzwonić do Boba.
Słucham, firma budowlana. O, witam, panie Ogórku. Rozumiem. W tej chwili Bob odśnieża drogę, ale ja mogę przyjechać, jeśli pan zechce. W porządku? Za chwilę u pana będę. Do widzenia. Jasiu, muszę natychmiast jechać za miasto. Szkoda, że nie ma tu koparki z wielką szuflą.
Koparka? Niepotrzebna ci koparka z szuflą. Wpadłam na dużo lepszy pomysł.
Jesteśmy na miejscu. Trzeba zepchnąć zaspy na bok.
Nie ma sprawy.
Spychaczu, za chwilę droga będzie odśnieżona, a ty posypiesz ją piachem i żwirem.
Oczywiście!
Wygląda na to, że trzeba wymienić krokwie.
Krokwie? A co to jest?
To specjalne belki, na których oparty jest dach. Sama nie dam rady. Ktoś musi mi pomóc w reparacji dachu.
Bardzo ładnie. Śnieg jest odgarnięty na bok, a cała droga dokładnie posypana piachem. Dobra robota. Do zobaczenia!
Do zobaczenia. Słucham, Bob Budowniczy. A, to ty, Marto. Krokwie? No tak, pojedziemy do firmy. Dobrze. Zabiorę też dźwig. No dobrze. Zaraz będę.
Bob już tu jedzie.
O, świetnie, ale nie stójmy tutaj tak na mrozie. Zapraszam do środka na filiżankę herbaty.
O, rety, a co to jest? Narty! <laughs> Marzyłem o tym, żeby pojeździć na nartach.
Ojej, ojej, nic ci nie jest? Co się stało?
O, przepraszam, panie Ogórku. To był wypadek.
<laughs> Szczęście, że nic ci nie jest. Natomiast z budy Reksia nic już nie zostało.
Witajcie, kochani.
<laughs> O, patrz! Nadchodzi Eskimos Bob.
Ciszej, Joasiu, bo cię usłyszy.
<laughs> Co się stało?
Cóż, pojawił się nowy kłopot, Bob. Strach rozwalił Reksiowi budę.
O rety, nie wziąłem ze sobą desek na budę.
Biedny Reksio.
A wiesz co, Marto? Skoro mowa o Eskimosach, wpadłam na doskonały pomysł. Ty i Bob reperujecie dach, a budę dla Reksia zostawcie mnie.
Bardzo dziękuję. Dach wygląda jak nowy.
Juhu! Hej, moi drodzy, zobaczcie, co zrobiłam. No, i jak wam się podoba?
O! O, Joasiu, zbudowałaś dla Reksia iglo.
O, bardzo ładnie! Ale co to jest iglo?
To jest taki domek, w którym mieszkają Eskimosi. Budują go wyłącznie ze śniegu.
Właśnie, ale w środku jest całkiem ciepło. Sprawdzisz, Reksiu?
O, spodobało mu się.
Szkoda tylko, że domek się roztopi, kiedy zrobi się cieplej.
Nie szkodzi, panie Ogórku, do tego czasu zbuduję mu budę. No, moi kochani, wracajmy do domu.
Hej, Bob, a może jednak pożyczysz sprzęt od Marty i pojedziesz ze mną?
O, nie mogę wziąć jej nart, Joasiu, bo jak wróci do domu?
O to się nie martw, ja ją podwiozę.
No, dobrze, cóż, zgadzam się.
O, świetnie się bawię, że też wcześniej nie spróbowałem. Puść mnie, dźwigu, teraz pojadę sam. O.
Opracowanie Telewizja Polska, Agencja Filmowa. Reżyseria Andrzej Bogusz. Tłumaczenie i dialogi Katarzyna Precigs. Dźwięk Jakub Milencki. Montaż Zofia Dmoch. Kierownik produkcji Monika Wojtysiak. Tekst piosenki Krzysztof Rześniowiecki. Opracowanie muzyczne Eugeniusz Majchrzak.